Najlepszy czytnik ebooków pomieści tysiące książek i nie tylko. W dodatku wcale nie zmęczy Twojego wzroku. Wystarczy, że dobrze wybierzesz. Pomoże Ci w tym mój całkowicie niezależny i subiektywny ranking czytników ebooków. Co ważne, zawarłem w nim zróżnicowane modele. Dotyczy to zarówno cen, przekątnej ekranu, jak i dostępnych funkcji. Jestem przekonany, że znajdziesz tu coś dla siebie. Linki zakupowe do wszystkich modeli podałem w podczepionym komentarzu. Pamiętaj też o aktualizowanej wersji tekstowej z portalu prorankingi kropka p l. A teraz sprawdźmy wspólnie, jakie czytniki ebooków są godne Twojej uwagi. Jak zwykle zaczynamy od pierwszego miejsca. Onyx Boox Tab Ultra C Pro. Najlepszy czytnik ebooków z notatnikiem. Lider rankingu to w zasadzie topowy czytnik i profesjonalny tablet w jednym. Jest szalenie szybki i responsywny, nie uświadczysz spadków wydajności. Ma zresztą aż sześć gigabajtów ramu, co rzadko się zdarza. Przyda Ci się do nauki czy w biznesowym zastosowaniu, gdyż łatwo coś naszkicujesz, zmodyfikujesz lub zanotujesz. Jego nieco ponad dziesięciocalowy ekran zachwyci Cię czytelnością, również poza domem. Zauważ, że to kolorowy czytnik ebooków o wysokiej rozdzielczości. Spodoba się fanom komiksów. Ekran e-ink skupi Twoją uwagę na tym, co najważniejsze, nie męcząc wzroku. Masz przed sobą polecany czytnik ebooków z systemem Android. Odnajdziesz mnóstwo przydatnych funkcji i narzędzi. Na swoje dane dostaniesz sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. Zmieścisz ogrom książek, dokumentów P D F czy notatek. Jaki wydajny czytnik ebooków z dużym ekranem wybrać? Proponuję Ci właśnie Onyx Boox Tab Ultra C Pro, zwłaszcza gdy kusi Cię hybryda czytnika z tabletem. Taki sprzęt oczaruje Cię szerokim zastosowaniem. Posłuży zarówno do rozrywki, jak i do edukacji czy pracy. InBook Focus Color. Prawie ośmiocalowy czytnik ebooków z kolorowym ekranem. Łatwo wyregulujesz poziom doświetlenia, barwę, czcionkę czy marginesy. Czytanie ilustrowanych e-booków, magazynów bądź komiksów stanie się dużo przyjemniejsze. Bez trudu zaznaczysz fragmenty warte uwagi, gdyż InBook Focus Color oferuje to. Tak samo jak funkcję tworzenia notatek, więc nic się nie ograniczy. Szczególnie, że ten dobry czytnik ebooków przekonuje szeroką kompatybilnością. Odczyta wszystkie najważniejsze formaty plików, w tym E P U B, T X T, Mobi czy P D F. Współgra z aplikacjami Legimi, Empik Go, Manga Plus bądź Storytel. Na swoje dane dostaniesz solidne trzydzieści dwa gigabajty pamięci plus możliwość użycia karty pamięci. Nie zabrakło również modułów Wi-Fi oraz Bluetooth. Jeżeli interesuje Cię poręczny, lekki, a zarazem płynnie działający czytnik ebooków, poważnie rozważ nabycie InBook Focus Color. Super funkcjonalny, a przede wszystkim komfortowy w użytkowaniu model. Do tego wcale nie za jakąś astronomiczną kwotę.
Onyx Boox Page. Czytnik e-booków siedem cali, który nie zalicza lagów czy nieoczekiwanych rozmyć tekstu. Działa na ośmiordzeniowym procesorze i trzech gigabajtach pamięci RAM. Momentalnie odczyta e-książki lub dokumenty zapisane w różnych formatach. To polecany czytnik e-booków z systemem Android. Da Ci dostęp do wielu użytecznych aplikacji, które dodatkowo podniosą funkcjonalność tego sprzętu. Matowy ekran e-Ink Carta szczyci się równomiernym podświetleniem i znakomitą czułością. Oprócz dotykowej obsługi masz także fizyczne przyciski. Wygodnie przewiniesz stronę. Co ciekawe, skorzystasz też z funkcji konwersji tekstu na mowę. W efekcie każdą e-książkę zamienisz w audiobooka. Przydatne, gdy chcesz dać odpocząć swoim oczom, lecz nadal wgłębiać się w powieść. Zamów Onyx Boox Page, jeśli oczekujesz szybkiej pracy, dobrego ekranu, licznych regulacji i systemu Android. Na koniec opinii dopowiem, że to urządzenie do czytania książek pozwoli Ci tworzyć adnotacje oraz zapisywać wybrane fragmenty e-booków. Pocketbook Era siedemset. Elegancki czytnik e-booków z siedmiocalowym ekranem. Sprawdza się w parze z Legimi czy Empik Go. Za pomocą Wi-Fi prędko przerzucisz e-książki z zewnętrznych źródeł. Przeczytasz je również poza domem, ponieważ ekran gwarantuje świetną czytelność. Jakby tego było mało, to wodoszczelny czytnik e-booków, który trudno jakkolwiek uszkodzić. Jeżeli nie lubisz często ładować urządzeń, przypisz kolejny plus. Czytając godzinę dziennie, akumulator zawoła o dawkę energii dopiero po jakimś miesiącu. Mało zalet? No to wiedz, że zrobisz własne notatki, zaznaczysz fragmenty tekstu, czy skorzystasz z odtwarzacza muzycznego. To czytnik e-booków z Bluetooth, sparujesz go ze słuchawkami. Da Ci ogrom narzędzi, a to wszystko w dobrej cenie. Ranking czytników e-booków musiał uwzględnić Pocketbook Era. Działa jak błyskawica i nie robi problemów przy współpracy z popularnymi księgarniami online. Chcąc wydać maksymalnie tysiąc złotych na nowy czytnik e-książek, zainteresuj się tym modelem. InBook Calypso Plus. Dobry i tani czytnik e-booków do pięciuset złotych. Tak, w tej cenie także znajdziesz coś porządnego. InBook Calypso Plus ma sześć cali, korzystając z technologii e-ink. Pozostaje przyjazny dla oczu, nie sprawi Ci dyskomfortu. Nie zawiera reklam, a za to obsługuje audiobooki. To łatwy w obsłudze czytnik do Legimi, Publio, Empik Go i masy innych aplikacji z cyfrowymi książkami. Co istotne, potrafi doświetlić swój ekran. W dyskretny sposób poczytasz książki o dowolnej porze dnia. Oprócz tego samodzielnie wyregulujesz podświetlenie oraz barwę światła. Wszędzie zabierzesz ten produkt, ponieważ ma niewielkie gabaryty oraz wagę. A obsługa? Banał. Producent pomyślał o naszym rodzimym języku. Trudno się dziwić, że to tak popularny czytnik.
Masz niewielki budżet i interesuje Cię mały czytnik ebooków? Nie trać zatem czasu i zamów sobie InBook Calypso Plus. Jasne, to nie jest jakiś demon wydajności z ultrażywotną baterią, lecz dobrze spełnia swoje nadrzędne zadanie. W tych pieniądzach super wybór. Pocketbook Verse Pro sześć trzy cztery. Kompaktowy czytnik ebooków sześć cali z technologią e-ink. Doskonale imituje naturalny wygląd tekstu, a przy okazji zadba o Twoje oczy. Znajdziesz bowiem zarówno tryb ciemny, jak i redukcję niebieskiego światła. Bez obaw o dyskomfort urządzisz sobie maraton czytania. Bateria bardzo długo trzyma, praktycznie zapomnisz o konieczności ładowania. Mówimy o funkcjonalnym czytniku e-booków do Legimi czy Empik Go. W razie potrzeby zsynchronizujesz go z Dropboxem. Łatwo wgrasz nowe e-książki. Pojawiają się tu nawet wodoszczelność oraz funkcja zmiany tekstu na mowę. Nie jest to za to ekstremalnie szybki czy niesamowicie responsywny sprzęt. Czuć, że mógłby mieć nieco więcej ramu, choć i tak uznaję go za jeden z najlepszych czytników e-booków na rynku. Niewielki czytnik o szerokiej kompatybilności to Twój zakupowy cel? Liczysz na skuteczną ochronę wzroku, a przy okazji na możliwość konwersji tekstu na mowę? Pocketbook Verse Pro okaże się zatem trafnym wyborem. Opłacalny model z zestawienia. Ranking czytników ebooków za Tobą. Gdy szukasz wielozadaniowości i jak najlepszej wydajności, zwróć szczególną uwagę na podium klasyfikacji. Znalazły się tam zresztą także modele z kolorowym ekranem, co nie stanowi standardu. Mając niższy budżet, w zasadzie też nie rozczaruje się chociażby funkcjami. Miejsca cztery sześć to nadal porządne czytniki ebooków, dzięki którym regał na książki nie będzie Ci już potrzebny. Pamiętaj o linkach zakupowych w podczepionym komentarzu. Prowadzą do zaufanych sklepów z czytnikami. Odwiedź też portal prorankingi kropka p l, na którym znajdziesz dziesiątki niezależnych, aktualnych zestawień. Jeżeli masz własną opinię lub dodatkowe pytanie, daj znać. Na koniec dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.